Witam pierwszego dnia zmagań akcji kukurydza. Sprzętów dzisiaj na placu nawalone. Dzisiaj w akcji 5440. Bartek tutaj tankuje sobie. 312 wypadła, przytkany układ paliwowy. Rano to wyszła sprawa. Nie ma czasu już się bawić, także no po prostu zamiast 50, miała jeździć zamiast 5440, ale 312 stoi. 6930 z sieczkarnią Krzychu. Andrew 5410 do ugniatania. Damianciu, jak to ostatnio przy trawie, tak i dzisiaj przyjechał do rozgarniania i tak samo do ugniatania. Pług z przodu, tym razem zamiast wału, wał jest niepotrzebny, lepiej pługiem. Z tyłu wał Gutlera do obciążenia. No i ja samo zbierającą, tak samo do odwozu, także ja z Bartkiem odwożę. Bartek jeździ fliglem, ja samo zbierającą i na dwa zestawiki na spokojnie ogarniemy. Także co, przenosimy się w pole. Krzysiek go pkasza, znaczy się pkasza, no robi drogę przez środek. W tamtym roku było na tym polu droga środkiem. W roku myślę, że i tak mam nasiona, i tak nawóz poszedł na całość. To się posieje, ile się przyklepie, tyle się przyklepie. A po prostu tu przez środek odcinamy. Wokół nie ma jak, bo są łaki i tak dalej, no ale no to mówię, to było przewidziane, także oni tam na środku działają. Zobaczcie, jak wygląda sama kukurydza, no ogólnie jest potężna w tym roku. Tak, przyschły liście przez mróz, także mróz ściął liście, dlatego też kosimy, bo ziarnko mogłoby być jeszcze chwilę. Liście, zobaczcie, są poprzycinane, suche, no ale łodyga jest zielona, nie? Także ogólnie wyjdzie fajna, zielona, no troszeczkę masy ucieknie no przez liście, no ale nie spodziewaliśmy się teraz tutaj. Jeden przymrozek tak naprawdę, jeden przymrozek zrobił robotę, bo tak to były prognozy, że w nocy miało być jeszcze w miarę, a był raz przymrozek -3 i po prostu powyciągał wodę z liści. No ale nie jest źle, nie? W tamtym roku było podobnie. No taki już nasz urok Bieszczad, no coś za coś. Późno siejemy, wcześniej trzeba kosić niż przewidywania. Co do odmian, że siać krótsze FAO, no to tak nie do końca by się też to sprawdzało, bo tutaj jednak to, co zetnie z mróz te liście, no to tutaj to dłuższe FAO widzę, że rekompensuje i tak to po prostu swoim wzrostem. No to cała masa, nie? Jest po prostu i tak wychodzi to na korzystniejszy wynik. A tu ja już stoję jednym zestawem. O, mówię, Bartek przyjechał z przyczepą, ale się odpiął i Krzysiek ciągnie za sobą. Zacząłem pierwszą przyczepę, tutaj lecę tyłem. Damianciu tam szedł maszynę, to dodatkowo Krzyśkowi, żeby się mógł inaczej, żeby się nie rozpraszał, powiedzmy. Damianciu steruje. Tam niewiele się osypuje na bok, także raz tylko muszę cofnąć i już potem będzie miejsce, żeby mógł jechać obok. Od słońca trochę mało będzie widać. Bajtek postanowił wozić ronarem mniejszym, może lepiej widać, ale w sumie na jeden piec wychodzi. Mamy tak bliziutko z pola, że ja i tak zdążę przyjechać, zanim on jest pełen, także tak to się prezentuje. A ja zaraz ładuję kolejny, drugi zestawik.
Witam w dniu kolejnym. Już kilka przyczep zwiezione. Tak, nie ma błotników. Błotników stwierdziłem, że nie będzie. Póki co przy tych wszystkich robotach, bo tak naprawdę, no kurczę, już chyba drugi czy trzeci raz w tym sezonie. Co chwilę ten błotnik mi coś wchodzi, on takiego niefarta. Może trochę gorzej wygląda, no ale nic. Szczepka, póki co wszystko git. Pryzma z trawą. Tutaj widzę dziurkę lis zrobił w nocy wczoraj. Niestety czasem tu lis przejdzie i trzeba później kleić. Andrew tu ubija przy ścianach. A Damianciu rozgarnia. Że zobaczcie, tak się to prezentuje. No dopiero niedużo to kuszone. Wczoraj tylko kosiliśmy tylko z 3 godzinki. Taki dzień rozruchowy. Dziś od samego rana ciachamy do samej nocy. Także no już zacznie przybywać. Wiadomo, też jeszcze nie zaczyna się robić skos do góry, także na razie na cały, no w płask. O tak jest gdzieś mniej więcej o podtąd teraz, nie? Mówię, kamera tego zbytnio nie oddaje, bo na Ukrainie jak robiliśmy i mówiłem też tam, jaką ma pryzma wysokość, każdy mi zarzucał, że nie ma takiej, no mówię, no może tam akurat tyle aż nie było, co mówiłem, ale mimo wszystko no kamera nie oddaje wysokości. Że Damianciu tu teraz podrzuca pod ściany, żeby wiadomo robić o taką leciusieńką nieckę z tego względu, żeby można było dobijać przy ścianach, bo jak będzie tak, no to później traktor będzie haczył kabiną, bo jeszcze też no nie jesteśmy wysoko, tak? Także tak się ściany prezentują, tutaj z boku zmora moja, czyli obornik. Nie podcieka nic pod pryzmy, bo silosy są wyżej, a tak jak to jest na płask, to zjazdy są pod lekkimi ukosami, także tutaj tylko zostało podgarniane, bo tak naprawdę aż dotąd gdzieś był obornik. Tu wyczyściliśmy wszystko, ile się dało. Tu pościeliliśmy słomę, żeby nie nawozić gnoju. No i jakoś to idzie, nie?
Przy samiutkim murku. Zobacz, kurwa, idzie na stek. Tylko te teksty to daruj sobie.
<laughs>
Znowu powiedzą, że jakiś siwy facet z siwą głową jakiś, że mówi słowa niecenzuralne.
Już za późno. Nagrało się.
Tak, o ty. Knocie.
Już chciałeś powiedzieć no.
No dobra.
Także Andrzej tu dobija przy ścianach. Ja akurat wsiadłem, bo mamy chwileczkę przestój na sieczkarni. Tam 10-minutowy. Nic się nie zepsuło, po prostu tam jeden musiał na 10 minut zrobić przerwę, także o tutaj chwilę pojeżdżę z chłopakami na pryzmie. Coś, zaraz wracamy dalej do roboty. Jesteśmy z powrotem na polu.
Pomachaj!
O, Bajtek kosi. Wziął syna właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, 10 minut przestoju, bo był po młodego w szkole.
Młody to zacięty rolnik się robi, bo nawet jak nagrywam na właśnie coś na YouTube'a, to mi Bartek mówi, że później po kilka razy ogląda, bo kojarzy, nie? Już jest na tyle, także zaopatrzenie wziął, kubusie, nie kubusie. Także mówię, że młody kojarzy sprzęty nawet, jak na YouTubie widzi, że to u nas nagrywane, to pierwszy się palił do jazdy, także kosimy kolejną. Jesteśmy na polu z powrotem. Bartuś teraz kosi zamiast Krzyśka, chwilę zmiany i Darecki wozi. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Kukurydza wyższa niż John Deere. Także no, udana, udana w tym roku, nie narzekam. Jakoś idzie ta robota, no już dosyć sporo wykoszone. Ładuję kolejną. Tak jak widzicie. W lusterku też w sumie spoko widać. To kiedyś na tym polu, gdzie jedziemy, była droga w tym miejscu. I zawsze mi tu ten chwast wywala. A nie robię poprawek, ogólnie reszta pola jest w miarę czysta. Gdzieś tam czasami, no nie mam opryskiwacza na GPS-ie ani nic, także czasami ominę rządek, to pojawi się coś zielonego, ale naprawdę są to małe ilości, nie? Tutaj mówię, tutaj na przykład jest sporo, bo tu była droga już drugi rok, tak. W sumie i tak w tamtym było dużo gorzej. I no też druga sprawa, idą duże ilości obornika, ścielone sianem, także też tych chwastów sporo jest po prostu przez obornik. Siadłem do Krzycha chwilę, zobaczcie. Tutaj na równi, a z tamtej strony wyższa niż kabina, nie? Co prawda nie jest jakaś rewelacyjnie gruba, no ale do góry poszło. I sypiemy. Bajtek kiwkę daje. Dla porównania, jak jeździmy tu właśnie od środka, jeden bok, drugi bok, ja robię jakoś trzy, może nawet trzy z kawałkiem kółek, Bajtek robi jedno, nie? Młody już też w kabinie z Bajtkiem. Działamy, no. Wiadomo, nie będzie to jak Jaguarem sześciorzędowym, czy tam ośmiu, czy ilo. Ale no idzie jakoś robota, nie?
No i zobaczcie. Do obiadu wszystko dobrze szło, a tu operator zjadł obiad i... <laughs> Oj proszę, skutki. Kurwa, jakie bagno. <laughs> Dobrze, że się na bok nie wywaliła. O. Siedzimy. <clears throat> Zaraz Andrew przywiezie linę, tego wydrę do tyłu, dlatego się nie ładuje jeszcze. Żebym zaraz ja się tu gdzieś nie wywalił. O, tak kukurydza. Wracamy już z pola. Zaraz może zobaczycie, taka kubka była tutaj usypana. O. Nie wiem, czy było widać, ale chyba widać, jak stoją tam łanie. Może otworzę. Także przyszły na wyżerkę, bo tu się troszeczkę nam usypało tej kukurydzy. Co, dzisiejszy dzień kończymy, tak jak widzicie, zjeżdżamy już z pola. Widzimy się znowu jutro.